Drogi Pawle, nigdy nie wiedziałam, czym jest miłość. Dzięki Tobie wiem, że to coś więcej niż uczucie. Dzięki Tobie wiem, czym jest dojrzała relacja z drugim człowiekiem.
Najdroższa Marcysiu, lubię siebie bardziej, kiedy jestem z tobą. To słowa, które najlepiej opisują moje uczucia względem ciebie. Jesteś moją drugą połową, moim dopełnieniem.
Dawnymi czasami parę młodą często obsypywano ziarnem, co miało zapewnić im płodność potrzebną do powiększania rodziny. Ślub od zarania dziejów był uważany za przełomową porę w życiu człowieka. W swoich ślubach powiecie całemu światu: oto mój mąż, oto moja żona.
Chcę budować z tobą naszą wspólną przyszłość, dzielić z tobą najmniejszy element rzeczywistości, każdą jej składową.
Nauczyłeś mnie, co to znaczy kochać bezinteresownie, akceptować pomimo wad i poświęcać się w kryzysowych sytuacjach. I pomimo tego, że potrafię bez ciebie żyć, to po prostu nie chcę.
Cause I break the chains, can't control me. I got the power, I got the keys. Cause I break the chains, they try to hold me. I'ma push back, just wait and you'll see.
Dwa płomienie stały się jednym. Ten nowy płomień i jego światło jest symbolem nowego, narodzonego związku.
I choć pojawią się rzeczy i ludzie, którzy tą jedność będą chcieli naruszyć, my na to nie pozwolimy. Będziemy małymi bojownikami w walce o szczęśliwe życie.
I nie mogę się doczekać wspólnego życia z Tobą, wspólnej starości z Tobą, wspólnych zmarszczek, wspomnień, wzruszeń. Dziękuję Ci, że jesteś.